Witajcie bliźnięta na czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Witam serdecznie osoby, które są tutaj po raz pierwszy na moim kanale. Zapraszam Was serdecznie, rozgośćcie się w tej przestrzeni, bawcie się dobrze, wzrastajcie, rozświecajcie swoją duszę, swoje serce, żyjcie pięknie. A jeżeli już Wam się spodoba, to bardzo Was proszę o subskrypcję, o lajki, o komentarze, o rozpowszechnianie tych filmów. Bardzo to jest piękny zwrot energetyczny za moją pracę i jednocześnie pomaga rozwijać kanał. Moim stałym bywalcom bardzo dziękuję za Waszą obecność, dziękuję też za Wasze subskrypcje, lajki, komentarze. Jesteście wspaniali, cudowni. Witam Was serdecznie i spójrzmy, jaka energia ogólna jest dla bliźniąt. Sprawiedliwość. Co jest w takim razie Waszym wyzwaniem w tym miesiącu? Cesarz, wow! Co macie na wyzwanie? Nie, przepraszam. Co odchodzi do przeszłości? Paź mieczy, dobra. Co macie w sercu, w duszy, w głowie? Do czego dążycie, kochani moi? Sześć pucharów. Ciągnie Was do wspomnień. Okej. Co jest w podstawie tego czytania? Kochankowie. Wasza energia w tym miesiącu. Kapłan. Co przychodzi do Was z zewnątrz? As denarów. Pięknie. Co do najbliższej przyszłości tutaj się wydarzy? Król buław. Pięknie. Rada, ostrzeżenie, wskazówka. Zobaczmy, co tutaj mamy na tej pozycji. dziesięć denarów. I z jaką energią będziecie opuszczać miesiąc listopad. Dwa miecze i ewentualnie <laughs> siedem mieczy. Wow! No dobra. Łyczek wody i jedziemy. Sekundkę. Kochani, energia ogólna dla Was w tym miesiącu. Sprawiedliwość. Hmm. Jakieś sprawy urzędowe mogą wysunąć się na pierwszy plan. Jeżeli ktoś czekał na jakiś wynik, jakieś, jakieś orzeczenie sądu, to w listopadzie właśnie może mieć ono miejsce. A skoro się pojawia jako sprawiedliwość, to przychodzi osąd sprawiedliwy dla Was, tak? Przede wszystkim taka jest dla Was informacja. Na wyzwaniu macie cesarza. Jest to energia taka porządku, poukładania, z chaosu, zrobienia jakiegoś własnego porządku po to, żeby móc dalej funkcjonować. To jest przewidywanie do przodu, na kilka ruchów do przodu, jak na szachownicy. To jest dalekowzroczność, to jest liderowanie, to jest um, autorytatywność i też opieka nad innymi, którzy, których macie, no, słabszych, jakie, jakichś słabszych członków rodziny, młodszych, to macie się nimi zaopiekować. Może być z tym problem, może być problem, żeby z tego chaosu wytworzyć jakiś porządek. Dlatego macie tutaj tego cesarza na wyzwaniu. W podstawie tego czytania mamy kochanków. Jakieś wybory są przed wami i te wybory przenoszą się aż na koniec listopada. Niby znacie już drogę, którą będziecie kroczyć, znacie decyzję, którą podjęliście, ale nie będziecie mieli do niej, co do niej pewności. Będziecie czekać, aż życie przyniesie więcej możliwości, okoliczności, które pomogą wam łatwiej podjąć te decyzje, tak? Albo popchną was już zdecydowanie w tym kierunku, który sobie wymyśliliście. Upewnią was, że wasza decyzja jest słuszna. W głowie, w sercu macie wspomnienia, macie być może dziadków, być może rodziców, być może przyjaciół, z którymi się wychowywaliście, którzy bardzo byli dla was ciepli, wyrozumiali. Tutaj jest taka energia sentymentalna, ciepła, pełna opieki, też takiej wewnętrznej nad sobą, nad własnym dzieckiem, tak? Może tęsknicie za tym, żeby się ktoś wami zaopiekował, a może taka jest potrzeba, żebyście wy się w końcu sobą zaopiekowali z uczuciem i z miłością i z wrażliwością. Do przeszłości odchodzi paź mieczy, odchodzą jakieś informacje, jakieś sytuacje, jakaś komunikacja, jakieś wiadomości, z którymi trzeba było sobie poradzić. Być może mm, nie wiedzieliście za bardzo, co z tymi wiadomościami nawet począć. Wydawało wam się, że będziecie wiedzieli, ale tak niekoniecznie, nie do końca dawaliście sobie z tym radę.
Do najbliższej przyszłości wkracza król buław, wkracza energia bardzo zdecydowana, bardzo konkretna, bardzo pewna siebie. Być może to jest jakiś człowiek, który wkracza do waszego życia, kochani, który może być spod znaku lwa, strzelca albo barana. Albo to wy nagle stajecie w takiej energii, która was rozpala do czerwoności, w której liderujecie, właśnie wykorzystujecie to, co macie tutaj do przepracowania, tę energię cesarza i stajecie się królem działania, tak? Widzicie cel przed sobą, dążycie do niego, nie po, nikomu nie pozwolicie się z tej drogi ściągnąć, jesteście pewni siebie em, i wiecie, do, do czego zmierzacie i po co sięgacie przede wszystkim. Wy jesteście w energii w listopadzie kapłana, kochani, nauczyciela, kogoś, kto ma wiedzę, kto tą wiedzą się dzieli, kogoś, kto jest słuchany, kto, który ma swoich wyznawców, swoich uczniów, tak? To wy jesteście w energii tego kapłana, kogoś, kto przekazuje wiedzę innym, ktoś, kto dzieli się swoim, swoją wiedzą nabytą, swoim doświadczeniem, ktoś, kto naucza innych, ktoś, kto dla kogo jesteście, dla innych jesteście po prostu mistrzem, guru. Z zewnątrz przychodzą piękne ener- piękna energia asa denaru, więc jakieś nowe możliwości w zarobkowaniu, w jakichś finansowych przedsięwzięciach, w jakichś nowych rozdaniach finansowych ym, lub materialnych. Wskazówka bądź rada. Mamy dziesięć denarów, kochani, no więcej w tarocie już nie ma, jeżeli chodzi o monety, to już jest najwyższa karta finansowego zabezpieczenia, więc raczej widzę to jako, i jest zawsze kartą pozytywną, więc jeżeli chodzi o rodzinę, macie wsparcie rodziny, macie finansowe zabezpieczenie, nie będzie Wam pieniędzy w listopadzie na pewno brakowało, a wręcz przeciwnie, po prostu będziecie obsypani finansowymi grantami, tak? No i wychodzicie z energii listopada, właśnie co robimy dalej, za czym podążamy. Nie będziecie się też chętnie dzielić z najbliższymi, być może też nawet i z rodziną, w którym kierunku zmierzacie, co chcecie osiągnąć, a może nie będziecie się chcieli dzielić ze współpracownikami z firmy. Będziecie to robić po cichu, po swojemu i w taki sposób, który Wam odpowiada przede wszystkim, tak? No dobra, to teraz sobie dopowiemy, czy ta moja opowieść, że tak powiem, poszerzymy sobie trochę to czytanie. Dlaczego paź mieczy odchodzi do przeszłości? Co on ze sobą przynosił lub co on oznacza?
E, hmm, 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 hmm. No, musieliście zakończyć jakiś trudny czas, w którym musieliście się zmierzyć z jakimiś nowymi informacjami, nowymi wiadomościami. Być może mogliście, musieliście się czegoś douczyć, czegoś doszkolić, tak? E, I to was przewiozło albo przeprowadziło na jasną stronę, stronę mocy, właśnie na tą silną, na tą, w której w tej chwili w listopadzie sobą reprezentujecie. Co przynosi sprawiedliwość? Sprawiedliwość przynosi również, kochani, balans, harmonię, odpracowanie karmy, nagrodę za waszą pracę. O właśnie, przychodzi sprawiedliwy za wasz trud, który wkładaliście do tej pory w waszą pracę, w waszą działalność. Sprawiedliwość przynosi też zakończenie jakichś trudnych spraw, które was w przeszłości bardzo zraniły i spowodowały wasze taki zawód właściwie, nawet bym powiedziała emocjonalny, jakiś duży smutek. To tutaj sprawiedliwość przy, przynosi wyrównanie, tak? Zadośćuczynienie jak gdyby. Dlaczego mamy tu kochanków w podstawie? Mhm. To dotyczy waszej kariery, kochani, waszego zarabiania, czasu przestoju, gdzie by, byliście uzbrojeni w cierpliwość. No macie do wyboru albo ruszać do przodu, albo z tymi wiadomościami, które macie, albo się wstrzymać jeszcze i poczekać, tak? Wahacie się, nie wiecie, czy już ruszać do przodu, czy jeszcze chwilę poczekać, czy dać sobie jeszcze czas i tak dalej, i tak dalej. Eee, dlaczego macie cesarza na wyzwaniu? Zobaczmy, może to pomoże rozwiązać tę zagadkę. Koniec z koszmarami, koniec z jakimiś odbieraniem sobie poczucia własnej wartości, poczucia, że jestem gorszy, słabszy, że niewiele wiem, że może wiem mniej niż inni, że może nie nadaję się do tego, co robię i tak dalej, i tak dalej. To jest nakręcana spirala myśli negatywnych, który wam odbiera poczucie własnej wartości przede wszystkim. Sami sobie to, kochani, fundujecie. I tu należy się zmierzyć te, z tym cesarzem, po prostu ułożyć sobie w głowie, kim tak, przepraszam, kim tak naprawdę jesteście. Przestać ukrywać siebie, pokazać światu, kim jestem, jakim jestem wspaniałym cesarzem, jakim jestem właśnie uporządkowanym cesarzem, jakie mam w dłoni nowe możliwości do rozdania, do zainwestowania we mnie, tak? To musi wyjść od was. Ja myślę, że to wyjdzie, bo tutaj mamy tego króla buław, który właśnie o, przychodzi też jako nauczyciel, jako osoba, która wie, która może nauczać, która może pokazywać innym właściwą drogę, która ma wiedzę i duchową, i y, wiedzę taką wewnętrzną z doświadczenia, które, które przeszłaś, drogi, czy przeszedłeś, drogi bliźniaku. I dzięki temu możesz po prostu y, poczynić jakieś nowe, pokazać jakieś nowe drogi, tak, rozwiązań.
No właśnie, kapłan pokazuje, że jesteście absolutnie w listopadzie, kochani, w świetnej formie, jeżeli chodzi o własne poczucie wartości, sprawczości, wiedzy, doświadczenia. No mistrz, guru, absolutnie. Podziwiany, wpatrzone w was oczy, w buzie otwarte, inspirujecie innych w listopadzie, ewidentnie. Co wam przynoszą energie zewnętrzne? Asa denarów w obszarze emocjonalnym. No dostaniecie jakieś nowe możliwości zarobkowania na pewno. Dla niektórych będą to artystyczne przedsięwzięcia i może odejdziecie od rzeczy, miejsc, spraw, ludzi, którzy was już nie, fa- nie fascynują, nie zadowalają, nie wypełniają waszego serca i pójdziecie za tym asem denarów, kochani. Tak. dziesięć denarów jako wskazówka dla was. Yy, <laughs> no ruszaj po swoje, po prostu. Ruszaj, działaj po swoje, nie poddawaj się. Bądź niezależny, bądź wolny myślą, bądź wolny decyzyjnie, bądź niezależny, bądź silny swoją, swoim pięknem i swoją pewnością siebie wewnętrzną, tak? Pokaż, co potrafisz po prostu. No tak, decyzja będzie dotyczyła czegoś, czy coś jeszcze ewentualnie podjąć dwutorowo, jeżeli chodzi o waszą pracę. Może się obawiacie, że nie dacie rady, ale tutaj w tych dwóch denarach jest zapewnienie, że poradzicie sobie. Ważna jest tylko jedna rzecz, żeby zrobić sobie plan, harmonogram, żeby dotrzymywać terminów, żeby spiąć to po prostu jak gdyby merytorycznie, tak? Na poziomie planu, harmonogramu. Dlatego macie też tu na wyzwaniu tego cesarza, bo on widzi daleko, tak? On sobie układa ten plan w głowie, albo na piśmie, albo narysuje sobie na kartce, rozrysowuje sobie ten plan. Możecie mieć z tym kłopoty, możecie być tu chaotyczni, możecie mówić, że o Jezu, nie dam rady, nie poradzę sobie, ale tutaj jest w dopowiedzeniu, absolutnie sobie z tym poradzicie i jesteście w stanie ten plan ułożyć. Dobra, a dlaczego mamy tutaj siedem mieczy? No, boicie się jakiejś porażki, dlatego nie chcecie o tym głośno mówić. Nie chcecie, żeby to się spotkało, żeby to było sukcesem po prostu. Jest to coś nowego, w co wkraczacie, czego jeszcze nie dotykaliście, jesteście tym zafascynowani, chcecie, żeby efekt tego był wow, tak? Dlatego nie macie ochoty o tym nikomu na razie głośno mówić. A, jeszcze zobaczmy te sześć denarów, sześć pucharów w waszych sercach, w waszej głowie. No. Może was, wiecie co, może was roztkliwia to, że kiedyś zarabiało się łatwiej, że, że jakoś by, by, byliście bardziej zasobni, że przeszłość sprawia wam wiele radości, wiele macie wspaniałych wspomnień.
Może też czerpiecie z przeszłości, żeby siebie uspokoić, ustabilizować, yy, umocować w jakimś sensie. Um, ale to bardzo pięknie, bo skoro przeszłość macie tak piękną wybudowaną, czy ona wynika z dzieciństwa, czy wynika z waszego czasu studiowania, no to kochani, z takimi energiami tutaj na przyszłość to jest ogromny potencjał. To rzadko kto ma taki potencjał, a wy macie, więc grzechem będzie tego nie wykorzystać, tak? Ok, zobaczmy sobie z takich, co tam na herbatce u cioci słychać. <laughs> Co tam wasze aniołki chcą wam przekazać? Mhm. Eee, no właśnie. Robienie deszczu, skoncentrowanie, skoncentrowanie na pieniądzach, na rozwiązaniach, tak? Dobra. Co jeszcze? <laughs> Mamy Michaela Jacksona. Mm. No kochani, to jest to, co mówiłam tutaj o tym, o tej energii papieża, tak? Ktoś chce być taki jak ty, ktoś chce tak wyglądać jak ty, grać jak ty, ubierać się jak ty, wyglądać jak ty. Ktoś chce ciebie kopiować. <laughs> Ktoś chce być identyczny. No uważajcie, bo ktoś może też skopiować wasze pomysły, wasze ym, przedsięwzięcia, które mają być wasze, oryginalne, tak? Więc tutaj uważajcie. Mhm. I łowienie komentarzy, łowienie opinii, łowienie, no dobra. Bardzo fajny, rozwijający czas, moi drodzy. A zobaczmy, co jeszcze w takich energiach ogólnych dla Was. Pracowicie się tu dla bliźniąt zapowiada ten listopad, bardzo. I owocnie. Spokój, kochani, tylko spokój. E, mimo rozdrażnienia, mimo podrażnienia, mimo zdenerwowania, e, proszeni jesteście o spokój i o połączenie też ze swoimi przewodnikami duchowymi, słuchanie tego, co mają Wam do powiedzenia, koncentrowanie się na sprawie przede wszystkim, która Was interesuje i która Was dotyczy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. To wszystko dla Was na miesiąc listopad. Pozdrawiam. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!